Drodzy druhny i druhowie, obecni i byli członkowie Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Diecezji Sandomierskiej. Przez cnotę, naukę i pracę służyć Bogu i Ojczyźnie. Gotów! Słowa zawołania Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży od dziesięcioleci kształtują serca i umysły młodych ludzi. W 1993 roku decyzją biskupa Wacława Świeżawskiego reaktywowano Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Diecezji Sandomierskiej.
Dlatego zapraszamy Was na obchody 30-lecia reaktywacji KSM-u w naszej diecezji, które odbędą się 29 kwietnia w Sandomierzu. Rozpoczniemy o godzinie 13:30 mszą świętą w katedrze. Następnie zapraszamy wszystkich na uroczystą galę, która odbędzie się tego samego dnia na Zamku Królewskim, a następnie wszystkich zainteresowanych zapraszamy na uroczysty bal, który odbędzie się w Restauracji Królewskiej.
Chcemy, żeby czas jubileuszu 30-lecia był nie tylko czasem odnowienia idei KSM-owej, ale także momentem, kiedy tę ideę będziemy nieść w kolejne parafie, w kolejne miejsca, wszędzie tam, gdzie jesteśmy. Jest to czas także dziękczynienia za to wszystko, co przez te 30 lat się dokonało, za wszystkich członków, za wszystkich księży asystentów, za wszystkie działania, które na odcinku parafialnym i diecezjalnym się dokonały.
Zapraszamy!
Przez cnotę, naukę i pracę służyć Bogu i Ojczyźnie.
Gotów!